Pewnie już na to czekasz, że powiem, to będzie wspaniały dzień. Wierzę w to głęboko, tym bardziej, że tytułem dzisiejszego live'a, co już też pewnie wiesz, jest Radość. Wskażę Ci drogę. Mówimy w tym tygodniu o zdrowiu. Jednym z czynników decydujących o naszym zdrowiu jest radość. Radość życia, radość przeżywania, doświadczania. Bo tak jak podali niemieccy naukowcy, którego do końca nie pamiętam, to ale sprawdzę, specjalnie dla ciebie, <laughs> że radość jest jednym z filarów naszego zdrowia i długiego życia. Tak długo, dopóki się cieszymy życiem, mózg zrobi wszystko, żeby zachować nasze ciało. To jest logiczne, prawda? Skoro mózg będzie odczuwał radość, to zrobi wszystko, żeby utrzymać ciało w zdrowiu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. 86. dzień roku. Czwartek, 27 dzień marca 2025 roku, 13 tydzień dla wszystkich szczęśliwy, a jest to Międzynarodowy Dzień Teatru. Nietypowe święto dzisiaj. Fiodor Dostojewski troszeczkę studzi nasze zapędy i mówi: bez cierpienia nie zrozumie się szczęścia. A ja tam myślę, że odrobina cierpienia nie zaszkodzi, bo wtedy być może bardziej docenimy sobie szczęście. Zatem, moi drodzy, zaczynamy kolejne wydanie Klubu 555. Mam jednak takie silne wrażenie, że jakby mimo wszystko było to troszeczkę zbyt ciemne. Popraw mnie, jeżeli się mylę. O, teraz jest chyba zdecydowanie lepiej. Specjalnie założyłem taką koszulę radosną, kolorową, żeby wszystko mówiło nam o tym, że radość wskaże nam drogę.
Co będzie dzisiaj? <laughs> Będzie książka. Książka, która opowiada między innymi o tym, jak cieszyć się życiem we wszystkich aspektach. Teraz tylko czekam, żeby otworzył mi się we właściwym miejscu mój kalendarz. Piątek, 28 dzień marca. Do końca roku zostało 278 dni. Przeżyj je oczywiście radośnie, efektywnie, żeby przyniósł nam ten rok, czy też reszta jego roku, rzeczywiście te rzeczy, które postanowiliśmy sobie w wyzwaniu. 12 godzin i 43 minuty potrwa dzień. 5 godzin i 1 minutę nam się wydłużył już od początku, no nie, od grudnia. I 84 dni przed nami jeszcze wiosny. A potem już lato. Jeszcze kolejny powód do radości. Czyli teraz możemy się cieszyć wiosną, a potem będziemy się cieszyć latem. Za chwilę włączę intro, pokażę Ci dzisiaj piękną książkę, która dotyczy zarówno zdrowia, jak i długowieczności i łączy sobie wszystkie te elementy, jak radość, zaangażowanie, pasja, ale też wszystko, co ma bezpośredni wpływ na nasze zdrowie. Dlatego też posłuchaj, bądź dzisiaj z nami, bo będzie epicko. A jutro będzie ktoś, kto w praktyce nam opowie o tym, bo będę miał gościa jutro, właściwie gościnie, tak jak to się dzisiaj poprawnie mówi. Niektórzy tego nie lubią, ale jutro moja gościni opowie o tym, jak cieszyć się detoksem, czyli czymś, co wydaje nam się nie do końca być fajne, bo kojarzy nam się z głodem, nieprzyjemnymi rzeczami. A jutro dowiesz się, jak to zrobić naprawdę z radością. Nie wierzysz? Bądź jutro na żywo koniecznie. A teraz co? Włączamy już zaraz sobie intro i zaczynamy na poważnie. Rzucam Ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Powiedziałem to naprawdę, że zaczynamy na poważnie, tak jakby te pierwsze 5 minut nie było na poważnie. Przecież ja całkiem poważnie mówię, że to będzie wspaniały dzień, możemy napić się na przykład wody. Woda mi się bardzo mocno kojarzy z detoksem, dzwoneczek niekoniecznie, ale można na przykład, są metody oczyszczania różnego rodzaju dzwonami, gongami. Też to już przeżyłem i myślę, że coś w tym jest, ale to pewnie innym razem. Dzisiaj chciałbym Cię przekonać do przeczytania pewnej książki, która zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Książka tak się składa, ale to wiesz, że jestem teraz w Japonii. No i pomyślałem sobie, że dobrze się składa, żeby pokazać książkę Kaki Okumury, która nazywa się Japońska sztuka równowagi. Japońska sztuka równowagi, czyli między innymi mówi o tym, o jednej z naszych klubowych, o jednej z naszych 5 klubowych wartości, czyli o równowadze w życiu. Nie będziemy tylko i wyłącznie w tej książce czytać o sztuce ikigai. Dobrze to powiedziałem? Chyba tak. A będziemy mówili o tym, o czym ta książka przede wszystkim jest i przeczytam Ci piękny, obszerny fragment tej książki. Historii dzisiaj nie będzie klasycznie, bo jest o książce Japońska sztuka równowagi autorstwa Kaki Okumury. Kaki Okumura, sposób na długie życie w zdrowiu i szczęściu. No któż by nie chciał żyć w zdrowiu i w szczęściu, jeszcze w dodatku długo, szczególnie kiedy jest zdrowie, kiedy jest szczęście, to przecież będziemy pewnie chcieli żyć jak najdłużej, prawda? I do tego też Cię przekonuję, żeby żyć długo, zdrowo, mądrze, bogato, pięknie, w obfitości, w szczęściu, duchowości. I do tego przekonuję i takie życzenia składam zawsze wszystkim tym, co mają urodziny. I dzisiaj niestety ciągle jestem w Japonii i nie wiem, kto ma dzisiaj urodziny. Dobrze, moi drodzy, wydana została ta książka w roku 2022. Tematyką jest filozofia zdrowego życia, nawyki codzienne, znowu rezonuje to bardzo mocno z klubem, i japońska kultura wellness. Głównym przesłaniem tej książki to jest pokazanie, jak osiągnąć równowagę w codziennym życiu, poprzez zdrowe nawyki, uważność i harmonię. Opiera się na zasadach japońskiej filozofii, takich jak ikigai, shikata ga nai, to jest akceptacja rzeczy, na które nie mamy wpływu, czy wa, równowaga i harmonia. Oczywiście ikigai to sens życia. Autorka, czyli Kaki Okumura przekonuje, że zdrowie to nie tylko dieta i ćwiczenia, ale to także sposób myślenia, prostota i spokój ducha. Spotkasz w tej książce takie tematy jak zdrowie i dieta, czyli Okumura podkreśla znaczenie prostego i naturalnego jedzenia, inspirowanego japońską kuchnią, bogatą w warzywa, ryby i fermentowane produkty. Mam teraz taką cichą nadzieję, że w czasie, kiedy to do ciebie mówię, właśnie jestem po takim posiłku albo krótko przed, bo będę na pewno próbował tych wszystkich wspaniałości w Japonii podczas mojego pobytu. Ruch i aktywność fizyczna nie kojarzy nam się zbyt dobrze. Zamiast intensywnych treningów zachęca jednak do regularnej, naturalnej aktywności, takiej jak chodzenie pieszo, praca w ogrodzie czy rozciąganie. Zdrowie psychiczne wreszcie. Japońska filozofia zachęca do akceptacji i pogodzenia się z rzeczywistością, co redukuje stres i pozwala skupić się na tym, co ważne. Po europejsku to się nazywa stoicyzm, ale o tym też często mówimy i mówimy to też przy okazji naszego nawyku z poprzedniego tygodnia, czyli żyj proaktywnie. Minimalizm i prostota. Upraszczanie życia. Też tak często o tym mówię. Upraszczaj życie tak jak się da, ale nie bardziej. Ograniczanie zbędnych przedmiotów. O tym będzie trochę mowa jutro w czasie wywiadu. I obowiązków przyczynia się do większego spokoju i koncentracji. Codzienna uważność. Celebrowanie małych rytuałów, na przykład picia herbaty. Mam takie marzenie, że kiedyś na spotkaniu lokalnego klubu zaparzymy razem herbatę. A może zrobią to liderzy, bo wierzę w to głęboko, że liderzy lokalnych klubów będą sami rozwijać się w tym celu, żeby dzielić się tym z klubowiczami. I żeby na przykład zrobić sobie ceremonię parzenia herbaty jako takie celebrowanie małych rytuałów, czerpanie radości z prostych momentów dnia codziennego. Nauczmy się tego razem. Czyli można powiedzieć, że książka Japońska sztuka równowagi to przewodnik godny zaufania po spokojnym, świadomym i zdrowym stylu życia, inspirowanym Japonią. Gdzie jestem teraz prawdopodobnie? Myślę, że tak, bo jest przecież 27 dzień marca. Gdzie jestem, nie wiem, bo nagrywam to 18 marca, przed wyjazdem do Wieliczki. Ale to nie zdradzaj tego.
Nie jest to jednak bardzo rygorystyczny poradnik i to powoduje, że mnie to szalenie cieszy, lecz raczej jest to zbiór inspirujących wskazówek, które można wprowadzić do codzienności, aby żyć w większej harmonii z samym sobą i otoczeniem. A od siebie powiem, żeby się nie zawsze koniecznie katować, a zrozumieć, o czym będę jutro też mówił, będzie mówiła moja gościni, że już jutro będzie to, przepraszam, że można się cieszyć nawet tymi rzeczami, które nie zawsze do końca są przyjemne. A ja dodałem do tego, szczególnie kiedy się będą kończyć. Ha! Ale to było ode mnie. Sorry, w pewnym sensie spłyciłem to teraz. Radość wskaże ci drogę. Posłuchaj, jak pięknie rozprawia się autorka książki z rzeczą, która często dla nas się wydaje być nieprzyjemna. Posłuchaj fragmentu tej książki na stronie 95 i jakby motywem przewodnim jest, jeśli trening nie będzie sprawiał nam przyjemności, to nie damy rady go kontynuować. Zgadzam się z tym. Zgadzam się z tym w 100%. Zatem posłuchaj teraz, proszę, pięknych fragmentów tej książki. Autorstwa właśnie Kaki Okumury. We współczesnym świecie motywacją do podjęcia i kontynuowania ćwiczeń fizycznych często bywa realizacja obranego celu. Wiele osób wyznacza sobie kamienie milowe, takie jak osiągnięcie określonej wagi lub ukończenie programu biegowego dla początkujących. A ponieważ jesteśmy tak bardzo skupieni na celu, bardziej ufamy programowi treningowemu niż własnej intuicji. Ludzie chcą wiedzieć, co powinni robić, aby ćwiczenia odniosły zamierzony skutek. Jaki jest najlepszy trening na odchudzanie. Jak wypracować sobie płaski brzuch. Co robić każdego dnia, aby w końcu móc przebiec 5 kilometrów, a może nawet półmaraton. Poszukujemy 30-dniowych wyzwań treningowych i codziennych planów ćwiczeń, które obiecują nam sukces. A w konsekwencji kładziemy większy nacisk na cel niż wiodącą do niego drogę. Wierzę w wyznaczanie celów i myślę, że jest to skuteczny i ważny sposób na wzbudzanie w sobie motywacji oraz poczucia odpowiedzialności, pisze autorka. Obawiam się jednak, że choć wytyczne i rutyna są niezwykle pomocne w zaszczepianiu korzystnych nawyków zdrowotnych, czasami tak mocno skupiamy się na celu, że tracimy z oczu szerszą perspektywę. Nierzadko zdarza się, że ktoś tak bardzo troszczy się o zamierzony efekt, że znalezienie formy ćwiczeń, która sprawi mu przyjemność i przyniesie spełnienie w życiu, staje się drugorzędne. Jak jednak możemy oczekiwać, że przez resztę życia będziemy konsekwentnie robić coś, czego nie lubimy?
Mój komentarz jest trafiony, zatopiony. Właśnie. Trzeba czegoś takiego szukać, co będzie dawać nam radość. Jest na to oczywiście sposób, można zrobić z tego nawyk. Ale to wymaga wielu dni, czym bardziej czegoś nie lubimy, tym więcej będziemy potrzebowali powtórzeń, żeby stało się to nawykiem. Dobra, wracajmy do lektury tej pięknej książki. Sama nie wiem, ile razy słyszałam od kogoś, że chciałaby móc przebiec dystans 5 kilometrów, a kilka minut później ta sama osoba wyznała mi, że nie cierpi biegać. Wciąż nie mogę się temu nadziwić. Ale właśnie w taki sposób nauczyliśmy się myśleć o ćwiczeniach. Że cel jest ważniejszy niż prowadząca do niego droga, że powinniśmy siłą woli zmuszać się do określonych treningów, nawet jeśli za nimi nie przepadamy. To tak jak z pracą, którą podejmujemy dla pieniędzy, chociaż jej nie lubimy, zapominamy, że na świecie jest wystarczająco dużo opcji i że możemy znaleźć sobie zajęcie, które nam się spodoba, będzie odpowiadało naszym wartościom i pozwoli nam zarobić dosyć pieniędzy, abyśmy mogli żyć swoim wymarzonym życiem. Prawda, że to takie klubowe? Ile razy namawiałem cię do tego, żeby nie wykonywać pracy, która ci nie daje poczucia satysfakcji. Prawda? Ćwiczenia są ważne, ale świat jest tak różnorodny, że zawsze możemy znaleźć dla siebie formę ruchu, która nam się spodoba. Będzie odpowiadała naszym wartościom, pozwoli nam zachować zdrowie oraz kondycję i będziemy chcieli uprawiać ją przez resztę życia. Prawda, że to dobrze brzmi? Ja już kupuję tę ideę i uwaga, będę od teraz szukał takich sposobów na to, żeby dawało mi to prawdziwą radość. Jeśli trening nie będzie sprawiał nam przyjemności, to nie damy rady go kontynuować. Jeżeli jednak będziemy świadomi tego, czego w danym momencie potrzebujemy i podejdziemy do tego z pozytywnym nastawieniem, perspektywa utrzymania nawyku ćwiczeń stanie się znacznie łatwiejsza. Powiedziałbym wręcz naturalna. Rozumiem, dlaczego wiele osób nie umie spojrzeć na aktywność ruchową przez pryzmat radości. Czują, że aby zacząć ćwiczyć coś, co je ciekawi już na wstępie, muszą być w tym dobre albo wystarczająco sprawne. Pamiętam, jak kiedyś, gdy mieszkałam w Stanach Zjednoczonych, powiedziałam rodzicom o sprawdzianie kwalifikacyjnym do szkolnej drużyny sportowej i że nie chcę brać w nim udziału, bo wiem, że nie jestem tak dobra jak inne dzieci, więc i tak się tam nie dostanę. Spojrzeli na mnie zdezorientowani, bo nie mogli uwierzyć, że w tak młodym wieku, miałam zaledwie 13 lat, już wykluczam się z aktywności ruchowej. Wydawało im się to niemożliwe, aby dziecko nie zostało przyjęte do drużyny sportowej ze względu na swój poziom umiejętności.
System rekrutacji oparty na sprawdzianach kwalifikacyjnych wydawał mi się wówczas normalny, ale po zastanowieniu stwierdziłam, że mąci w głowie, bo najpierw słyszysz, że ćwiczenia fizyczne są bardzo ważne, a potem zabrania ci się w nich uczestniczyć ze względu na brak umiejętności lub doświadczenia. Czy nie możesz zostać przyjęty do drużyny po prostu dlatego, że byłoby to korzystne dla twojego zdrowia i samopoczucia? Od najmłodszych lat mówi nam się, że aby się czymś zająć, musimy być w tym dobrzy. Ale jeśli ktoś nie uprawiał wcześniej jakiegoś sportu, to jak miał stać się w tym lepszy? Dorastanie wśród takich przekonań sprawia, że perspektywa podjęcia nowych ćwiczeń raczej nas przeraża i onieśmiela, niż ciekawi i ekscytuje. Wpaja się nam, że w aktywności ruchowej ważne są umiejętności i nie zawsze jest to coś przyjemnego, czym możemy się po prostu cieszyć. I tutaj następuje cały szereg jeszcze, są tutaj przepisy po drodze, na przykład japoński omlet rolowany. Jak go zrobić? Całkiem dobrze to brzmi. A dalej wreszcie mamy na przykład, pisze dalej autorka, że jednym z moich ulubionych dni w japońskim roku szkolnym był Undoukai, czyli dzień sportu, w którym cała szkoła zostaje podzielona na dwie drużyny, czerwoną i białą. Już wiem, że wrócę do tej książki. Wielkimi literami jest tutaj napisane, że ruch powinien być przede wszystkim dobrą zabawą. Tak naprawdę chodzi o to, żeby się ruszać i ćwiczenia powinny być dla nas przede wszystkim przyjemnością i zabawą. Radość wskaże ci drogę. Tak sobie pomyślałem teraz, ponieważ następny rozdział zaczyna się od słów otoczenie jest ważne. Zadbajmy o to, żebyśmy mieli właściwe otoczenie. I tu jest napisane, powinniśmy czerpać radość nie tylko z samej aktywności ruchowej, lecz także z otoczenia, w którym ćwiczymy. Nie tylko chodzi pewnie o miejsce, ale chodzi o ludzi, z którymi będziemy to robić. I to znowu jest kolejny powód do tego, żeby dołączyć do lokalnego klubu 555 i zacząć inspirować innych lub dać się zainspirować do tego, żeby zacząć naprawdę zdrowo żyć, cieszyć się życiem, wdrażać kolejne nawyki wraz z liderami, którzy są specjalistami na to. Poznaj sposób na długie, udane i radosne życie według japońskiej koncepcji WA. Książka Japońska sztuka równowagi, WA, czyli harmonia, to główna zasada, na której opiera się japońskie przekonanie, że dobrze żyje ten, kto żyje w równowadze.
To holistyczna koncepcja pozwalająca odzyskać witalność skupia się na czterech filarach japońskiego stylu życia: odżywianiu, ruchu, odpoczynku i relacjach społecznych. Ciekaw jestem, jak Ci się to podoba. Mam <laughs> nadzieję, że odczytam gdzieś tam. Właśnie, moja prośba jest następująca. Napisz w komentarzu pod klubem Twoje przemyślenia do tego, co właśnie powiedziałem. Co myślisz o tym? Co myślisz o tym moim szalonym pomyśle, żeby jak grzyby po deszczu powstawały lokalne kluby, gdzie ludzie zaczną wreszcie się spotykać i razem wspierać się w różnego rodzaju działaniach? Bo uważam, że to nie chodzi o to, żeby spotkać się przy kolejnym ciastku, trzymać się za ręce, śpiewać piosenki. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się cieszyć życiem. Dawać sobie radość, dawać sobie wsparcie, poznać inspirujących ludzi, którzy być może czasami są inni, inaczej myślą i mają inne kompetencje. To też ten kierunek, prawda? Zatem napisz mi proszę w komentarzu lub napisz do mnie maila na kontakt@klub555.pl. Razem możemy zdecydowanie więcej. Razem da nam więcej radości. Razem sprawi, że poznamy coś, czego wcześniej nie znaliśmy. Prawda? Napisz mi w komentarzu lub napisz maila. Dziękuję za dzisiaj. Zbliżamy się już ku końcowi dzisiejszego spotkania. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Oglądaj mojego Instagrama, bo na pewno dzielę się tam moją wyprawą z przyjaciółmi, ze wspaniałymi ludźmi do kraju kwitnącej wiśni, z którego to zresztą pochodzi dzisiejsza książka. Do zobaczenia. Jak to będzie jutro? Jutro będzie piękna rozmowa o radości detoksu. Bądź koniecznie na żywo. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć.
It's only fun 'cause it's all okay.
No i uśmiechnij się teraz, nie bądź taki ponury.
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
It's my lucky day.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my Lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.